Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Prometeusz i Bezogonowy, Jaka broń wzmocni armię rosyjską w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Przedsiębiorstwa przemysłu obronnego na bieżąco zaopatrują armię w niezbędny sprzęt i uzbrojenie. Działania wspierające państwo wzmocniły bazę materiałowo-techniczną przemysłu zbrojeniowego, co zaowocowało znacznym wzrostem produkcji uzbrojenia od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Chodzi o Rosję. Prezydent Władimir Putin podkreślił to podczas spotkania w sprawie państwowego programu zbrojeń na lata dwa tysiące dwudziesty siódmy do trzydziestego szóstego, które odbyło się dwudziestego piątego grudnia. Źródło Iwan Szyłow, I A Regnum. Z kolei szef państwowej korporacji Rostec Siergiej Czemizow zaznaczył, że przedsiębiorstwa przemysłu zbrojeniowego utrzymują kontakty z wojskiem w strefie S V O, czyli frontu, i wprowadzają zmiany do nowych rozwiązań, biorąc pod uwagę życzenia frontu oraz doświadczenia zdobyte w trakcie operacji specjalnych. Mijający rok dwa tysiące dwudziesty piąty przyniósł nowe osiągnięcia w, w rosyjskim przemyśle zbrojeniowym. W ciągu roku przetestowano w warunkach bojowych ponad tysiąc sztuk broni i systemów bojowych. Cudzysłów, specjalna operacja wojskowa dała impuls dla, do rozwoju nowych typów broni i systemów bojowych, zauważył siedemnastego grudnia minister obrony Andrzej Biełusow. Wolumen dostaw broni, sprzętu wojskowego i amunicji dla wojsk w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wzrósł o jedną trzecią w porównaniu z rokiem dwa tysiące dwudziestym czwartym. Poziom zaopatrzenia połączonej grupy sił osiągnął dziewięćdziesiąt dwa procent, a poziom zaopatrzenia jednostek frontowych osiągnął osiemdziesiąt procent. Zaawansowane rozwiązania wdrażane są wszędzie, zarówno na poziomie taktycznym, jak i strategicznym. Najnowsza broń rakietowa. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku kontynuowano program rozwoju i testowania broni rakietowej nowej generacji. W szczególności rozpoczęto produkcję systemu rakietowego Oresznik z perspektywą dalszych dostaw dla wojska. System Oresznik został po raz pierwszy użyty przeciwko celowi w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Niejądrowy pocisk hipersoniczny został użyty przeciwko obiektowi kompleksu wojskowo-przemysłowego w Dnieprze, czyli zakład Jużmasz, tak się nazywał, i dali im na ewakuację pół godziny, bo to był, bo tylko to miało pójść z dymem, tak to wyglądało.
Tego samego dnia prezydent Rosji Władimir Putin publicznie ogłosił istnienie systemu. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku Putin ogłosił produkcję pierwszego seryjnego systemu Oresznik i jego dostawę dla wojska, zaznaczając, że produkcja seryjna osiągnęła stabilny poziom. Prezydent stwierdził później, że pociski Oresznik zostaną wprowadzone do służby bojowej do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli już zostały praktycznie chyba wprowadzone, tak mi wygląda. Maksymalny zasięg pocisku wynosi do pięć i pół tysiąca kilometrów. Faktycznie to chyba jest pięć tysięcy siedemset. Oresznik może osiągnąć prędkość do Mach dziesięć, czyli właściwie to Mach jedenaście, tak chyba lepiej wygląda. Około dwanaście i prawie pół, kilo, dwanaście i pół tysiąca kilometrów na godzinę lub około trzech kilometrów na sekundę i przenosić głowicę bojową o masie do półtorej tony. Po uzbrojeniu w głowicę jądrową pocisk może wygenerować łączną siłę rażenia do dziewięciuset kiloton, co odpowiada czterdzieści pięć eksplozjom w Hiroshimie, czyli Hiroshima, Nagasaki to było piętnaście dwadzieścia kiloton w razie W, jakby ktoś chciał dochodzić. Testowanie pocisku manewrującego z napędem atomowym Burwiestnik, źródło R I A Nowosti. Głowica bojowa pocisku może być wyposażona w dziesiątki samoczynnie rozdzielających się głowic, które utrzymują prędkość hipersoniczną w końcowej fazie lotu. Według Putina temperatura głowic sięga czterech tysięcy stopni Celsjusza, co sprawia, że masowe użycie takich pocisków ma siłę rażenia porównywalną z bronią jądrową. Jednak rosyjski kompleks wojskowo-przemysłowy nie zatrzymał się na sukcesach lat minionych i ruszył naprzód. Pod koniec października Ministerstwo Obrony ogłosiło pomyślne zakończenie testów pocisku manewrującego o napędzie atomowym Burwiestnik. Prezydent Putin po raz pierwszy publicznie przedstawił Burwiestnik na swoim przemówieniu na Zgromadzeniu Federalnym pierwszego marca dwa tysiące osiemnastego roku, opisując go jako pocisk manewrujący o napędzie jądrowym, który ma praktyczny, nieograniczony zasięg i zdolność unikania istniejących i przyszłych systemów obrony przeciwrakietowej. Według prezydenta budowa kompleksu była odpowiedzią na rozwój amerykańskiego globalnego systemu obrony przeciwrakietowej i odbywała się w warunkach zwiększonej tajności. Dokładna specyfikacja tego najnowszego produktu jest tajna. Wiadomo jednak, że Burwiestnik startuje z wykorzystaniem konwencjonalnego silnika rakietowego, a następnie wykorzystuje energię reaktora jądrowego na całej trasie lotu.
I wiadomo, że podczas testów rakieta pokonała czternaście tysięcy kilometrów w ciągu piętnastu godzin, co odpowiada prędkości mniejszej niż tysiąc kilometrów na godzinę. Kluczową cechą burwiestnika nie jest prędkość, ale profil lotu. Pocisk leci na ekstremalnie niskich wysokościach, około sto dwadzieścia do dwieście, do dwudziestu czterdziestu metrów, wykorzystując ukształtowanie terenu jako kamuflaż. To połączenie małej wysokości i prędkości rakiety znacznie utrudnia jego wykrycie przez systemy radarowe i obrony przeciwrakietowej. Później, dwudziestego ósmego października, przeprowadzono testy obiecującego bezzałogowego pojazdu podwodnego z elektrownią jądrową Posejdona, który może pływać na głębokości tysiąca metrów i raczej jest niewykrywalny. Urządzenie było wcześniej znane jako cudzysłów status sześć, a w klasyfikacji NATO jako Canyon. Jego przeznaczeniem jest autonomiczny podwodny ośrodek odstraszania i torpeda dużej wielkości z napędem jądrowym. Reaktor Posejdon jest znacznie mniejszy od tradycyjnych elektrowni morskich, co pozwala na jego montaż na autonomicznym statku podwodnym. Według źródeł jawnych pojazd ma około dwadzieścia metrów długości, średnicę około jeden przecinek osiem metra i waży około sto ton. Uważa się, że Posejdon może przenosić zarówno głowice konwencjonalne, jak i nuklearne. Potencjalne cele to duże formacje nawodne, obiekty nadbrzeżne, infrastruktura i coś takiego może zrobić też tsunami wysokości półtora dwa kilometry w górę, w górę, czyli na przykład jak pójdzie na Amerykę, to zostanie zmieciona całe nabrzeże z powierzchni ziemi do około trzystu albo więcej kilometrów, plus minus, to trzeba powiedzieć, tak to działa. Posejdon jest zdolny do przenoszenia potężnego ładunku termojądrowego, którego detonacja mogłaby wywołać ruch dużych mas wody i stworzyć sztuczne tsunami. Podobnie takie coś jest też zdolny stworzyć HAARP, czyli yy, yy, na zasadzie, jeżeli by ktoś zrobił sobie odpowiednie trzęsienie ziemi na dnie oceanu, to samo oczywiście by yy, powstało. Mówiąc jasno, koncepcja wykorzystania Posejdona pozostaje tajna. Przyjmuje się jednak, że system będzie przede wszystkim przeznaczony do niszczenia baz morskich za pomocą podwodnej eksplozji nuklearnej. Obrona przeciwlotnicza długoramienna. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku przemysł obronny rozwinął się poza rozwój strategicznych zdolności odstraszania. Jak ogłosił minister obrony Andrzej Biełousow na ostatnim posiedzeniu Rady Ministerstwa. Pierwszy pułk wyposażony w najnowsze systemy rakiet przeciwlotniczych S pięćset Prometeusz rozpoczął służbę bojową. Prometeusz był, jest chyba w stanie też Nie wiem, czy wszystkie, ale jakąś część zestrzelić rakiet hipersonicznych, które raczej Ameryka nie posiada i przede wszystkim taki bombowiec strategiczny i w cudzysłowie niewidzialny jak B dwa z odmianami. Coś koło tego to idzie z dymem. Rosjanie po prostu będą wiedzieć, aby takie coś leciała przesyłka bomb w stronę Rosji, mówiąc, albo jeżeli by komuś to dali, na przykład Wenezueli, to samo do, dojdzie w tym celu. System S pięćset Prometeusz, znany również jako pięćdziesiąt pięć R sześć M, Triumfator M, jest częścią nowej generacji rosyjskich systemów obrony powietrznej i jest uważany za kluczowy element w przejściu od tradycyjnego systemu obrony powietrznej do zintegrowanego systemu obrony powietrznej i przeciwrakietowej. System został opracowany w celu przeciwdziałania istniejącym i przyszłym rodzajom broni wykorzystywanej w ataku kosmonautycznym na szerokim zakresie wysokości i prędkości. Według otwartych źródeł system S pięćset jest przeznaczony do niszczenia złożonych celów. Należą do nich hipersoniczne pociski manewrujące, tak mówiłem, statki szybujące i pociski balistyczne średniego zasięgu, także i samoloty, w tym F trzydzieści pięć, B dwa, czyli bombowce strategiczne, też by zostały zestrzelone, tak sądzę. Celami są również międzykontynentalne pociski balistyczne w końcowej fazie trajektorii, a także statki kosmiczne na niskiej orbicie, czyli na przykład Tomahawk, na przykład, w końcu, yy, mówiąc jasno. Testowanie systemu rakiet przeciwlotniczych S pięćset, Prometeusz, źródło Biuro Prasowe Ministerstwa Obrony Rosji, rosyjska agencja T A S S i tu jest zaznaczone Ministerstwo Obrony Rosji. Tym samym system y, zajmuje niszę na styku obrony powietrznej i obrony przeciwrakietowej, wykraczając poza zadanie, tra-, zadanie tradycyjnie rozwiązane przez systemy przeciwlotnicze poprzednich generacji. Dokładne parametry strefy starcia pozostają tajne, ale źródła publiczne szacują górną granicę przechwycenia na około dwieście kilometrów, a zasięg na, na, do sześćset kilometrów. System S pięćset jest podobno zdolny do jednoczesnego śledzenia i atakowania do dziesięciu celów, a ich maksymalna prędkość wynosi około siedem kilometrów na sekundę. Te cechy wskazują, że system jest przeznaczony przede wszystkim do przechwytywania celów o dużej prędkości i balistycznych.
Włączenie systemu S pięćset do sił powietrzno-kosmicznych pozwala na rozbudowę zdolności obrony przeciwrakietowej na poziomie teatru działań. W połączeniu z systemami S czterysta Triumph, S trzysta W M cztery Antiej dwa i pół tysiąca i S trzysta pięćdziesiąt Witiaz stworzona jest wielopoziomowa architektura obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej, w której systemy różnych klas wzajemnie siebie uzupełniają pod względem zasięgu, wysokości i typów celów. Rozwój tych systemów jest szczególnie ważny w świetle najnowszych osiągnięć podejmowanych przez państwa NATO. Broń bezzałogowa. Podczas parady z okazji Dnia Zwycięstwa w Moskwie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku po raz pierwszy zaprezentowano drony kamikadze Geran dwa, będące udoskonaloną wersją dronów klasy Geran. Podobnie jak model podstawowy, dron Geranium dwa jest konstrukcją bezogonową, mierzy około trzech metrów długości i może pochwalić się rozpiętością skrzydeł przekraczającą dwa metry. Jest w stanie osiągnąć prędkość około sto pięćdziesiąt do stu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Początkowo Geranium dwa został wyposażony w głowicę bojową różnego typu o masie pięćdziesiąt kilogramów, a jego zasięg szacowano na kilkaset do dwóch tysięcy kilometrów. Później drony zaczęto wyposażać w ciężką dziewięćdziesięciokilogramową kumulacyjną głowicę zapalającą oraz unowocześnioną elektro-, elektronikę w zasięgu zwiększenia ich odporności na systemy walki elektronicznej I W. Na poziomie taktycznym jednym z kluczowych środków prowadzenia działań bojowych w roku dwa tysiące dwudziestym piątym będą drony F P V z widokiem pe-, z perspektywy pierwszej osoby, sterowany za pomocą światłowodowego kanału komunikacyjnego. Wcześniej skuteczność takich dronów była ograniczona ze względu na ich dużą podatność na systemy walki elektronicznej, które mogły zakłócić lub całkowicie zablokować kanał sterowania radiowego. Do roku dwa tysiące dwudziestego piątego rosyjscy deweloperzy zaproponowali techniczne rozwiązania tego problemu, tworząc drony F P V, czyli F P V, ze sterowaniem przewodowym za pomocą światłowodów. Dron jest przymocowany do szpuli cienkiego światłowodu, który rozwija się w miarę oddania się, oddalania się od operatora. Ze względu na brak kanału radiowego takie drony są praktycznie niemożliwe do zagłuszenia.
za pomocą broni elektronicznej. Jedynym sposobem na ich unieszkodliwienie jest fizyczne uszkodzenie kabla lub użycie, nie wiem, impulsu, generatora impulsu elektromagnetycznego, co Sokolandia nie ma, bo raczej elektronikę posiada. To wtedy by została cała usmażona i dron spada, tak trzeba by było powiedzieć. Dodatkową korzyścią jest stabilniejsza i lepsza jakościowo transmisja sygnału wideo, co zwiększa precyzję operatora podczas celowania. Jednakże stosowanie dronów F P V z wykorzystaniem światłowodów wiąże się z szeregiem obiektywnych ograniczeń. Operator bezzałogowego statku powietrznego przygotowuje i testuje światłowodowego drona F P V K V N, źródło Aleksander Pol- Polegenko, rosyjska agencja T A S S. Zasięg lotu zależy bezpośrednio od, od długości kabla, a konieczność jego rozwinięcia zmniejsza prędkość urządzenia, przez co staje się on bardziej podatny na ostrzał z broni ręcznej. Obecność cewki zwiększa masę drona i zmniejsza mobilność załogi, szczególnie w przypadkach, gdy twórcy chcą zwiększyć zasięg działania do dwudziestu do trzydziestu kilometrów, co wymaga montażu dużej i ciężkiej cewki z kablem. I pomimo tych wad, drony F P V sterowane światłowodem pozostają niezwykle skutecznym narzędziem na polu walki. Wykazują one największą skuteczność w gęstym środowisku miejskim, a także podczas operacji oczyszczania terenu na, po atakach powietrznych i artyleryjskich. Biorąc pod uwagę zgromadzone doświadczenie w ich użyciu bojowym, oczekuje się dalszego rozwoju takich systemów, przede wszystkim w kierunku zwiększenia mobilności, zasięgu i ładowności. Również w dwa tysiące dwudziestym piątym roku przeprowadzono testy bojowe naziemnych systemów robotycznych, cudzysłów Kurier i cudzysłów Omicz Ogoniok. System cudzysłów Kurier to kompakt, to kompaktowa gąsienicowa, bezzałogowa platforma o konstrukcji modułowej przeznaczona do transportu ładunków, amunicji i sprzętu, a także do ewakuacji rannych. W przyszłości kurier mógłby służyć jako transporter środków rozpoznawczych lub sprzętu specjalnego. Głównymi, głównymi zadaniami systemu są logistyka taktyczna, wsparcie jednostek na linii frontu oraz prowadzenie operacji w obszarach zagrożonych ogniem przeciwnika. Użycie takich systemów jest szczególnie istotne w warunkach wzmożonej aktywności dronów wroga na szlakach zaopatrzeniowych. Z kolei Omicz Ogoniok został opracowany z naciskiem na wsparcie ogniowe i działania jednostek szturmowych.
Według dostępnych informacji platforma może być wyposażona w różne moduły, w tym uzbrojone, uzbrojenie, karabiny maszynowe, granatniki, systemy rakiet przeciwpancernych oraz moduły obserwacyjne. System ma być przeznaczony do wsparcia ogniowego piechoty, tłumienie punktów ogniowych oraz eskorty jednostek w, często w gęsto zaludnionych obszarach miejskich. Horyzont. Podsumowywując działania sił zbrojnych do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Władimir Putin podkreślił, że prace modernizacyjne muszą być kontynuowane na szybkim te-, w szybkim tempie, przede wszystkim w ramach nowego państwowego programu uzbrojenia na lata dwa tysiące dwudziesty siódmy do trzydziestego szóstego, który jest obecnie w, w trakcie opracowywania. Zdaniem prezydenta rozwój nowego uzbrojenia musi uwzględniać doświadczenia w operacjach specjalnych, nowe trendy w taktyce walki oraz dynamice rozwijając, dynamicznie rozwijające się technologie wojskowe. Prezydent podsumował, że kluczowe obszary programu państwowego obejmują rozwój systemów obrony powietrznej i przeciwrakietowej, systemów dowodzenia i kontroli, systemów walki elektronicznej oraz różnych bezzałogowych statków powietrznych B S P wykorzystywanych we wszystkich obszarach. W związku z tym należy się spodziewać, że w najbliższych latach rosyjski przemysł zbrojeniowy wprowadzi nowe i zmodernizowane uzbrojenie, które jeszcze bardziej wzmocnią potencjał obronny kraju, czyli chodzi o Rosję. To by było wszystko. Dziękuję za uwagę. Żegnam się i do zo!